Witam w środę przed Bożym Ciałem. Odlałem te wszystkie woski, to już pokazywałem te nogi. I zrobiłem te choineczki takie, o. To są po dwie nogi. Dwie nogi są z sobą złączone. Tutaj taki zrobiony lekki nadmiar jest. Ja to przetnę piłką, odetnę to odpowietrzenie, bo tutaj jak będę wlewał w ten sposób, będę lał z góry, będę lał srebro, to tutaj się będzie zbierać powietrze. Chodzi o to, że jak będzie wlewać, żeby tym kanałem tutaj powietrze wyszło i żeby to się przelało, bo powietrze wtedy zostanie, bąble będą, a tak to wszystko ucieknie. Dlatego ten kanał taki jest zrobiony w jednym i w drugim. To po dwie nogi będę odlewał. No mam takie, to jest do próżniowego właściwie odlewania koszyki. To są z nierdzewki zrobione, z blachy nierdzewnej. Ale ja będę normalnie odlewał, dlatego te są odpowietrzenia zrobione, żeby to wszystko chyba nie tak, to miało być tu. Dobra, a to tu trochę większe. No i muszę to po prostu wziąć, okleić, żeby jak będę zalewał to gipsem, żeby to nie ciekło i gips żeby wystygł, żebym potem mógł wytopić, wypalić ten wosk cały. Okleję to taką taśmą MacGyvera. Powinno być szczelnie. Ważne jest, żeby tutaj no, raczej to równo było oklejone, żeby ta choinka z tego z wosku równo leżała.
To kleimy. Gips, jak nawet tam trochę będzie ciekło gdzieś, to nie szkodzi. Mam tu już przygotowany gips specjalny, taki wysokotemperaturowy. On też jest właściwie do próżniowego odlewania, ale ja go nie stosuję do takiego normalnego. No musi być, bo on musi być taki, że jak jest próżnia, to musi być hydroskopijny, czyli po prostu przepuszczać powietrze, żeby wyciągnąć tam wszystkie właśnie te powietrze. Wtedy się nie robi tych odpowietrzeń, które ja tutaj robię, no bo po co, tak? To sama próżnia wyciągnie wszystko przez gips właśnie, przez wyschnięty gips i jak jest odparowana cała choinka, to bez problemu to, prawda, się muszę to odciąć. Choinkę się potem odparuje i <coughs> oczywiście to wytapianie tego wosku z tej choinki potrwa trochę. To potrwa gdzieś około, znaczy pisze się, że 8 godzin, potem przed samym odlewaniem 2 godziny w 800 stopniach, ale ja to robię tak, że zostawiam na 12 godzin w 300 stopniach i po 12 godzinach po prostu rozgrzewam ją podczas kiedy się topi w piecu materiał. Rozgrzewam ją do temperatury właśnie tych 800 stopni i oj, to tak wygląda w środku. I to zaleję gipsem. Muszę zrobić drugą tak samo. Oj, to widzę, że troszkę jest. No dobra, jest.
No nie. No dobra, można jechać. No to oczywiście jak to zaleję gipsem, to trzeba odczekać, aż ten gips najpierw wyschnie. Przynajmniej te 2 godziny, żeby on się, prawda, związał. No i wtedy można trochę go podgrzać, wytopić tak wstępnie ten wosk. Przede wszystkim z tych wlewów, bo tam dużo tego wosku jest. No a potem pozostawić to w piecu i to się przez 12 godzin, ja to robię 12 godzin w 300 stopniach grzeje i po tych 12 godzinach wosk jest całkowicie odparowany, nie ma go. No i jeszcze oczywiście przed samym topieniem, znaczy odlewaniem, wygrzewam tą formę w zasadzie tak, aż ona jest całkowicie rozżarzona aż. Czyli to jest dosyć duża temperatura, wysoka. No i wtedy leję prosto z tygla. Nie ma sprawy. No, zakleję to, zaleję. O, i to tak samo tak wygląda. O, w środku to zaleję wszystko gipsem. Jeszcze muszę od spodu, bo to spod spodu cieknie tam zawsze. Ten gips jest dosyć rzadki. Nie mieszam, bo to też tak są to przepisy, żeby go mieszać w specjalnych takich urządzeniach, mieszadłach, żeby to dosyć trwało, tak, ale ja normalnie zalewam wodą, takim drewnianym kijkiem mieszam. No. A tutaj mam taką podstawkę. Specjalnie to postawię, żeby w razie się wyleje. <laughs> Gdzieś tam jakaś będzie dziurka albo co. No to tego. Idę po ten gips.
Też ten gips ma swoją tam, prawda, recepturę, ile to wody trzeba. Ja to tam robię na oko, aby był płynny przede wszystkim, no i raczej dobrze wymieszany, żeby nie miał, prawda, żadnych bąbli ani... To też niby trzeba potem w takiej wibracyjnej maszynce wytrząść, żeby powietrze uciekło z tego gipsu, żeby nie było w środku bąbelków powietrza, bo one podczas mieszania mogą powstać, ale jeżeli to jest, jak ja tutaj robię, dość rzadki ten gips, to nie ma tam tych bąbelek. Przynajmniej nie spotkałem się, żeby mi tutaj podczas odlewania <clears throat> coś się działo, tak? No i to taki wymieszany ten gips. Zaleję te woski w tych formach, no i w tych formach też będę, znaczy w tych metalowych koszykach będę to odlewał. No, leje się dobrze. Zalejemy to.
No, jedną starczyło, ale na drugą już nie. Na drugą chyba muszę dosypać. Potrząśniemy trochę, tak żeby to się tam... O, wyszedł bąbelek. Tutaj taki. O, tu jest. Pęk. Potrząśniemy, żeby tam się gdzieś te bąble nie podtrzymały. A tu muszę jeszcze dorobić tego gipsu na tą drugą, nie? Tu mam taki gips ten. Chyba dobry jest. Trzeba dużo go kupić zawsze, bo zresztą nie ma w małych opakowaniach. Rękoma to kurde sypie. Zawsze narozrabiam, na brudzę. Mamma mia. No i tak to samo to po prostu trzeba wymieszać, zalać ten drugi. No i postoi to parę godzin, 2-3 godziny postoi, żeby to się związało. No i wtedy palnikiem najpierw odpalę i ten pierwszy tutaj ten wosk wytopię, a reszta to już w piecu sama się zrobi, odparuje i formy będą gotowe do odlania ze srebra nogi do cukiernicy. No to są takie właśnie pojemniki, do których włożę te tutaj i one w tych mają watę taką specjalną, ognioodporną, żaroodporną i w tych pojemnikach to będzie w piecu, żeby się to grzało tylko tak mało temperatury uciekało, a dużo <coughs> szło w tą w te formy, żeby się grzały. No i tak po 12 godzinach to będzie dobre. Tu też wlejemy, widzę, że już dobrze stoi. Tu się nawet nic nie wylało. No trochę zostało, za dużo zrobiłem. No więc też trzeba trochę potrząść. No, z tej jednej się kurde trochę wylało. Dobrze, że tą podstawkę mam. Dolejemy tu trochę. Muszę trochę potrwa, zanim to się zwiąże. Tu z tej jakoś widzę, o tu trochę wylatuje. Gdzieś. Tak w betonie, nie? Takie wibracyjne te, żeby wszędzie doszedł beton, póki płynne. <laughs> A tu żeby uciekły wszystkie bąbelki. Póki co się woda leje. No dobra. To możemy tu jeszcze troszeczkę dolejemy. Tu też troszeczkę. No i gra. I może że stać, będzie czekało, aż zastygnie. I tak to jest właśnie. <laughs> No widać, tutaj trochę wylatywało, trochę pouciekało tego gipsu, ale to nie szkodzi. Zaraz zastygnie. Przygotuję i chyba jutro. Chyba jutro będziemy odlewać, tak żeby na piątek to było gotowe.
Żeby można było to obrobić. Te nogi odcinać przede wszystkim, obrobić i przylutować do cukiernicy. Cukiernicy już pokazywałem, jest właściwie zrobiona, trzeba tylko nogi jej dolutować, no i wykończyć. No to będzie już praca. Trzeba będzie szlifować, polerować, polerować, szlifować i tak w kółko, aż dojdziemy do perfekcji, że to będzie wszystko elegancko wyglądało, błyszczało. Tak, no to do jutra. Powodzenia, oglądajcie mnie, subskrybujcie na kanale YouTube. Powodzenia.